Witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Słuchajcie, podoba mi się to. Widziałem te sto subskrypcji, które wyleciało w poprzednim filmiku. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ten drugi kanał rośnie, bardzo się cieszę. Pierwszy kanał Alsquad GamePlays ma ponad czternaście tysięcy subów. Ten też rośnie w siłę, bardzo wam dziękuję. Na tym kanale skupiamy się na ten moment na tematyce Call of Duty oraz Warzone. Tam chwilowo Battlefield. Zobaczymy, co się stanie z B R-ką. W każdym razie dzisiaj właśnie poruszamy ten temat B R-ki, Warzone'a i czy już jest za późno, a w tle, moi drodzy, Blackout. Blackout, czyli Battle Royale, który wyszedł e, za czasów, e, proszę ciebie, Black Ops cztery. E, więc żebyście mieli mniej więcej obraz tego, jak wyglądał Blackout, co się w nim działo, jaki był gameplay, jaki prawdopodobnie będzie gameplay, że tak powiem, nie wiem, czemu mi się tnie tutaj e, odrobinkę, ale jaki będzie prawdopodobnie gameplay, pro, moi drodzy, w czasie tego Blackouta, który wyjdzie pod koniec maja mniej więcej. Mówię pod koniec maja, bo powiedzieli nam późna wiosna. No to pod koniec maja to jest późna wiosna, bo czerwiec to już jest raczej lato, prawda? E, koniec czerwca, nieważne. W każdym razie e, w tle poleci Blackout e, i porozmawiamy sobie o temacie, czy dla Warzone'a jest za późno. W ostatnim filmie mówiłem o zmianach do Warzone'a, które mają nadejść na najbliższe miesiące. I, i B R K od Battlefielda wychodzi jutro, czyli dwudziestego ósmego października. Dla, I dlaczego te zmiany będą tak późno? Dlaczego nie teraz? Dlaczego nie walczą bezpośrednio z B R-ką? Ja mam na to pewną perspektywę i pewne podejrzenia, e, ale najpierw zobaczmy, co się dzieje w Blackoutie, bo wielu z was nie zna tego Battle Royale'a. Między innymi dlatego, że on nie był free to play. On po prostu był jako dodatek do e, Black Ops cztery, więc wiele osób nie miało okazji w ogóle w niego zagrać, bo albo nie wiedziało, że istnieje, albo po prostu grało Black Ops cztery. Black Ops cztery to nie, też nie był najpopularniejszy kod na świecie, nie był wcale mało popularny, ale no jakby Black Ops dwa, Black Ops trzy e, były bardziej, że tak powiem, e, propsowane mimo wszystko, albo sprzedały się trochę lepiej. E, ale jak widać tutaj, jakby ten Blackout jest na tyle, był na tyle szybki, tak? Widać, że bardzo ładny ten e, wizualny recoil, czyli go po prostu nie ma, tak? Bronie trochę bardziej futurystyczne. Tutaj mamy e, bardziej szukanie ekwipunku, troszeczkę bardziej jak w P U B G, czyli nie dość, że mamy broń, to jeszcze mamy dodatki do broni, mamy dodatki do różnych ekwipunków. Mamy jetpacki, mamy szybszy movement, mamy pojazdy i tak dalej, więc trochę Warzone'a, trochę P U B G, trochę Apex Legends, w cudzysłowie oczywiście, e, ale mimo wszystko movement był e, szybszy, intensywna rozgrywka, e, wysoki skill gap e, i ogólnie B R K jest zachwalana przez wiele, wiele osób mimo wszystko, e, także można dawać po prostu gierki, które są troszeczkę bardziej intensywne em, i szybsze z movementem i ogólnie które się podobają. Jak widzicie, tutaj interfejs jest troszeczkę bardziej skomplikowany niż w Warzone, więcej się robiło, więcej się e, mimo wszystko działo. Próbowali to przywrócić Warzone dwa, ale po prostu nieudolnie, bo tam nie dość, że po prostu wszystko spowolnili, to jeszcze skomplikowali, to po prostu nie działało. W każdym razie tak wygląda ten Blackout i tego mniej więcej możemy się spodziewać, moi drodzy, e, na e, ten maj. Mniej więcej, bo dokładnie Jak go zmodyfikują, jakie innowacje wprowadzą, nie mam pojęcia, ale spodziewajcie się bardziej kolorowej mapy, spodziewajcie się tego Black Opsa, bo Black Opsy zawsze były te bardziej kolorowe, tak? Black Opsy zawsze miały bardziej tą, tą yy, wyleciało mi z głowy, ale tą, tą paletę kolorów bardziej taką wyraźną, tak? A Modern Warfare był bardziej stonowany, tak? Te, te kolory były bardziej takie stonowane i realistyczne w cudzysłowie oczywiście, tak? E, więc tak to wygląda, w tle sobie będzie lecieć. E, a my porozmawiajmy o tym, czy jest za późno dla Warzone'a, ponieważ no jakby widzimy opinie różnych to graczy Warzone'a z dużymi zasięgami, którzy mówią, że wszystko fajnie, pięknie, ale za późno. Szkoda, że tak, za, szkoda, że tak późno, za późno, za późno i to się takie pojawia za późno. Natomiast ja obserwowa-, obserwując, że tak powiem, opinie i narracje innych osób, powiedzmy tych graczy, powiedzmy na moich kanała, na moich kanałach, to ludzie czekają faktycznie na te zmiany, mają nadzieję na te zmiany, czekają na Warzone'a, bo im Battlefield po prostu nie podchodzi. E, zwłaszcza im dłużej się gra w tego Battlefielda, tym więcej rzeczy e, albo może ci się nie podobać, kwestia gustu, albo widzisz więcej rzeczy, które są popsute, tak? E, więc dużo ludzi po prostu czeka i na koda, i na Warzone'a, i na zmiany, i na modyfikacje, żeby po prostu wprowadzić tą świeżość, po prostu bo preferują tą grę. Ale czy jest za późno? Więc ja pomyślałem, jak to działa? Przecież tak, Activision. Wiecie, kiedy wychodzi Battlefield? Wiecie, kiedy wychodzi premiera e, B R-ki od Battlefielda? Bo na bank robili swój research, na bank mają szpiegów, wiedzą wszystko, tak? E, wiedzą, jak wyglądają przecieki. Więc dlaczego nie chcą bezpośrednio konkurować z na przykład taką B R-ką od Battlefielda przykładowo, która ma wyjść jutro? Dlaczego na przykład jutro nie ma jakichś sensownych aktualizacji? Ich jedyna nieudolna próba konkurowania z Battlefieldem to jest tworzenie turnieju, w którym nikt nie chce grać, bo muszą płacić streamerom. Więc to jest faktycznie nieudolna, bezsensowna próba. To nie jest próba yy, dania graczom czegoś fajnego, tylko to jest próba odciągnięcia wzroku od Battlefielda, który no, no nie jest szczery, tak? Płacicie streamerom za to, żeby grali, a nie dajecie graczom jakiejś fajnej rozrywki, powodu, żeby grać. Z drugiej strony, ja tak naprawdę tym streamerom się nie dziwię. Nie uznaję tego za sprzedanie duszy, nie uznaję tego za niemoralne, bo to jest pięćset dolarów za to, że sobie pograsz cztery godzinki w, w Warzone'a i później nie musisz tego grać. Jakby, jak ludzie tam się doszukują jakichś dziwnych moralności i tak dalej, ja mówię, bez przesady, gdzie moralność? Rycerze Ortalionu się znaleźli, to tylko gra, tak? To, że oni zagrają w tym turnieju chwilę i później pójdą i tak na B F A, no, sorry, tak? W każdym razie, będzie ten turniej, ee, może być nawet fajny, kto wie, no bo jakby tam jakiś format turnieju jest bardziej taki pod zabawę, niżeli pod pocenie się. Eee, w każdym razie, no se będzie, a B R K od Battlefielda najpewniej jutro będzie miał swoją premierę od e, siedemnastej godziny. W każdym razie, czy jest za późno? Nie uważam, że jest za późno. Ja absolutnie nie uważam, że jest za późno, bo gdyby było za późno, to by było za późno już dawno, tak?
I gdyby było za późno, to już by było za późno dla Battlefielda, a najwidoczniej nie jest, najwidoczniej nie jest, e, bo Battlefield też ma swoje rzeczy za uszami, Battlefield też ma niewypaloną berkę, Battlefield też zrobiła operację Firestorm, to było gównem, kompletnym gównem, nie wypałem, kompletnym nie wypałem. C O D wygrał, Warzone wygrał i to tak naprawdę bezprecedensowo, bez, bezprecedensowo wygrał, tak? Więc tak naprawdę nigdy nie jest finalnie za późno. Natomiast ja się zastanowiłem, dlaczego, dlaczego C O D nie podjął bardziej agresywnych kroków, żeby konkurować z B R-ką od Battlefielda, która się ma nazywać ponoć redsec, coś w tym stylu, tak? Nazwa trochę dziwna, nie, nie, niezbyt atrakcyjna, ale co z tego, bo gra może być atrakcyjna mimo wszystko. Yy, więc jakby nie patrzeć, ma to trochę sens nie wypuszczać nic mocnego, nic sensownego w dzień B R-ki, w dzień jakby premiery pierwszego sezonu Battlefielda i dzień e, premiery B R-ki. Dlaczego? Dlatego, że finalnie ludzie już podjęli decyzję. Ewidentnie widać, że część graczy już podjęła decyzję i jesteśmy sfrustrowani z kodem, z Warzone'em przykładowo, tak? Czepiajmy się tylko Warzone'a na ten moment, tak? Jesteśmy sfrustrowani tym Warzone'em z wielu przyczyn. Anti-cheat, może i serwery, może i, że tak powiem, ta sama meta, albo że nic nowego się nie dzieje, ciągle ta sama mapa, żadnych nowości fajnych nie ma, e, czyli po prostu takie znudzenie materiałem. Więc w tym momencie wychodzi nowe doświadczenie, to zupełnie nowe doświadczenie, e, na które Warzone na ten moment sobie nie może pozwolić, bo nie ma nic przygotowane tak naprawdę. Więc wychodzi bat-, e, B R K od Battlefielda. Gdyby C O D na siłę wprowadził jakąś nową mapę, coś tam, coś tam, no to tak naprawdę mimo wszystko by stracił gracze, którzy, graczy, którzy i tak będą testować tego, tą B R K od Battlefielda. Więc w tym momencie najrozsądniejszym, e, najrozsądniejszą rzeczą, którą można zrobić, jest przeczekać. Poczekać, zostawić tą berkę, znaczy zostawić tego Battlefielda i tą berkę w spokoju. Niech zrobią tą premierę. Niech ludzie pograją w tą grę przez tydzień, przez dwa tygodnie mniej więcej. O, grappling hook. <laughs> Mam nadzieję, że to doda-, dodadzą. W każdym razie, niech pograją. Część osób podejmie decyzję, że to w sumie nie jest dla nich. Część osób powie, że to jest hit i to jest coś super nowe, coś, coś z czym oni się utożsamiają, tak? W każdym razie te osoby, które tak naprawdę są, są na krawędzi albo będą grali w obie gry, przetestują tą grę i wtedy Warzone będzie miał miejsce na pewnego rodzaju aktualizację. Zresztą te aktualizacje i tak za bardzo nie nadejdą w tym roku. W tym roku naprawdę nie mamy na co czekać, szczerze mówiąc, no bo jakby rotacja map dopiero na dwa tysiące dwudziestego szóstego. E, Blackout Avalon dopiero na dwa tysiące dwudziesty szósty. Jedyne, co w tym roku dostaniemy podczas integracji z B O siedem, to jest nowa mapa do odnowy, Parę zmian na Verdańsku, czyli dwie nowe lokalizacje na Verdańsku i zmiany typu quality of life, tak? Za dużo mechanik się nie zmieni. Nie będzie wall jumpów, yy, tylko będą na dwa tysiące dwudziestym szóstym, o ile dobrze pamiętam, może jeszcze w tym roku, będą takie L T M-y, będą takie tryby mm, limitowane, w których będą testować te wall jumpy mimo wszystko, prawda? Więc jakby nie patrzeć, w tym roku za bardzo nie mamy na co czekać, aczkolwiek nie jest wcale powiedziane, że ta B R K od Battlefielda wypali. Bo kwestie gustów to już jest jedno. Może ci się podobać fakt, że są czołgi, że będą czołgi, będą jakieś tam mocniejsze helikoptery, że jest e, wolniejszy movement, że jest inna mechanika strzelania, że są klasy i tak dalej. To ci się może podobać. Oczywiście, jak najbardziej. I mi się to też finalnie może podobać. Może to będzie pasować do tego rodzaju berki, który jest oferowany przez Battlefielda. Natomiast obiektywnie możemy stwierdzić, że największe wyzwanie to będą serwery, to będzie netcode oraz desync, to będzie jak zadziała Bloom i jak się będzie miał Bloom na tej Battle Royalce oraz anti-cheat. Na ten moment wiemy, że netcode i Bloom to są dwie najgorsze rzeczy w tej grze. I jak wejdziecie na mój drugi kanał główny, no to jest wiele przykładów, w których widać, że po prostu pociski się nie rejestrują, że jest desync między serwerem a klientem, tak? Jeżeli chodzi o anti-cheata, nie wiem, nie ma killcamów, nie jestem w stanie ocenić, czy ktoś cheatuje, czy nie. Zdarzały mi się cheatery, w sensie zdarzały mi się osoby, które fak- faktycznie ewidentnie na killfeedzie miały headshoty cały czas i cały czas e, były w top tabeli zero śmierci, no to możemy podejrzewać, że chłop cheatował. Ale ile razy ja ginąłem w dziwny sposób, to ja nie wiem, jakim, jak on strzelał, jak precyzyjnie strzelał, czy to był cheater, nie wiem, bo nie ma killcamów, nie ma, nie ma jakby informacji zwrotnej, co się wydarzyło w tym momencie. Więc za ten, na ten moment nawet nie wiem, czy mogę kogoś zgłosić, nie wiem, nawet nie wiem, czy jest w ogóle e, jakby możliwość zgłaszania, mimo wszystko, ale no nie wiem, nie, nie, nie potrafię ocenić, bo nie mogę ocenić tego, czy ktoś cheatuje, czy też nie, bo nie ma killcamów mimo wszystko, tak? Więc anti-cheat może działa, a może działa gorzej, niż nam się wydaje. Tego nie wiem. Nie, nie, nie mówię, że nie działa, nie mówię, że działa gorzej, po prostu nie jestem w stanie mimo wszystko ocenić i podobnie wiele osób nie jest w stanie ocenić i podobnie wiele osób ginie w dziwny sposób. Natomiast co wiem, co irytuje bardziej, to irytuje fakt, że yy, te walki w Battlefieldzie są nieregularne, są nienagradzające, bo czasami giniesz z, o, jak od pompy, chłop do ciebie strzela, ty nie, tobie nie rejestrują pociski, jemu rejestrują. Dziwne sytuacje się zdarzają, jest bardzo nieregularna, że tak powiem, walka w tym Battlefieldzie. I zobaczymy, czy to się naprawi na pierwszy sezon, więc tutaj faktycznie DICE musi się wykazać. Musi się wykazać pierwszym sezonem, naprawieniem poszczególnych rzeczy, plus B R-ką, tak? Wiadomo, że w B R C na początku jest tak zwany honeymoon phase, więc przez pierwsze dwa tygodnie minimum nie ma sensu z perspektywy Warzone'a wypuszczać zbyt dużo spektakularnych, fajnych rzeczy, bo mimo wszystko te rzeczy nie będą docenione przez to, że jest honeymoon phase. W B R C, w Battlefieldzie sześć już ten tak zwany honeymoon phase, czyli faza, w której gra jest O, wow, ale nowości, ale fajnie i tak dalej. Wszystko, wszystkie rzeczy, które potencjalnie mogą być niedociągnięciem, są po prostu mm, mniej widoczne, tak? Ale im dłużej grasz w tą grę, tym więcej rzeczy doświadczasz, tym bardziej yy, dajesz, yy, daje ci to do zrozumienia, że coś jest nie tak. Więc widać ewidentnie po komentarzach społeczności, że ten Honeymoon Phase już spadł w tym B F sześć i może B R K znowu go wybije do góry. Ale jak będzie finalnie, nie wiem, ja jutro będę testował. Ja szczerze mam nadzieję, że to <laughs> będzie działać, bo jak to będzie działać, to kod nie będzie miał tak naprawdę, Warzone kod nie będzie miał, e, że tak powiem, wymówki. Musi po prostu dostarczyć. Musi dostarczyć płynną rozgrywkę, anti-cheata, lepsze serwery, zajebisty content, nowości, innowacje, zabawę, bla bla bla. To wszystko, co community chce. Nie ma wymówki, więc mówię, bądźmy wdzięczni Battlefieldowi za to, jaki jest i za to, jak im wyszła premiera, mimo że jakby rzeczy w Battlefieldzie są do naprawy. I są faktycznie rzeczy w Battlefieldzie, które muszą ulec, e, że tak powiem, zmianie. Jak szybko i czy w ogóle ulegną zmianie? Nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Ale ja już jakby powiedziałem na streamie nieraz i będę z wami, szcz-, byłem szczery, że tak powiem, że gdyby nie fakt, że wychodzi B R K w Battlefieldzie, to ja bym w niego nie grał na dłuższą metę, no bo ogólnie Battlefield mnie nie, nie jara jako gra sama w sobie, jakby zamysł gry. Nie uważam, broń Boże, że to jest zła gra, tylko po prostu mnie nie jara. Jakby, jakby nie patrzeć, gdyby Battlefield był taki, jaki jest, nie? Załóżmy, że tam trochę by tam Bloom, czy tam serwery poprawili, nie byłoby perspektywy na B R K, prawdopodobnie bym siedział na Arc Raiders, czekając na B O siedem. No, no będę szczery, no co ja mam powiedzieć, tak? No nie będę... No, tak to wygląda. Tak to po prostu wygląda e, na ten moment. Więc jakby mam nadzieję mimo wszystko, że kod spełni swoje obietnice, jeżeli chodzi o multiplayer i finalnie spełni swoje obietnice, jeżeli chodzi o Warzone'a. Natomiast ja poniekąd widzę, że nie ma sensu z punktu widzenia biznesowego, P R-owego, popularnościowego atakować bezpośrednio ym, P R-ki od Battlefielda innowacjami w Warzone, bo po prostu one nie przejdą przez to, że na ten moment jest prowadzona narracja, jest za późno, jest B R K od Battlefielda. Więc jakby ta B R K od Battlefielda musi się przegryźć, musi się przetrawić i zobaczymy, co się wysra. Przepraszam <laughs> bardzo za takie porównanie, ale to jak wiecie, o co mi chodzi. Musimy w nią zagrać, musimy w nią grać przez dwa trzy tygodnie i wtedy stwierdzić, że ej, ja pierdolę, no, no nie mam, normalnie nie mogę przestać grać w tą grę. Czekam aż, wy, czekam aż normalnie wrócę z roboty i będę mógł w nią grać. Albo ej, w sumie kurde nie pasuje mi to, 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 tamto, albo ej, serwery nie działają, ej, zobaczymy, tak? Musimy, musimy to przegrać, dlatego na ten moment Warzone za bardzo z punktu tego, z tego punktu widzenia, o, nie ma sensu w ogóle zmieniać tego Warzone'a w tym miesiącu, w listopadzie za bardzo. Warzone jest jak jest, jest Halloween event, są jakieś tryby, są tak dalej, tak dalej. Oni sobie poczekają na B O siedem, który już coś tam zrobi i grudzień mamy integrację, coś tam się zmieni, coś tam drgnie, ale drugi sezon Warzone'a już będzie większa zmiana, będzie więcej zmian, będą mapy do rotacji, będą jakieś rzeczy się działy, tak? I w tym momencie od drugiego sezonu Warzone ma szansę jakkolwiek konkurować z B R-ką od Battlefielda, o ile B R K od Battlefielda będzie dobra. Bo jeżeli nie będzie dobra, jeżeli będzie do dupy, jeżeli nic tam nie będzie działać tak, jak powinno działać, no to... Co ja wam mogę powiedzieć? No, miejmy nadzieję, że mimo wszystko Warzone odda. Mam nadzieję, że oni nie powiedzą, e, zobaczcie, im się nie udało, więc możemy mieć graczy dalej w dupie. <laughs> Hej, dałem, dałem wam więcej skinów. W sensie, że ja osobiście mam nadzieję, że tak się po prostu nie wydarzy. No ta B R K będzie dobra. No, może być inna, tak? I może, może po prostu budować inny fanbase, może po prostu być dla innego rodzaju gracza, ale niech to kuźwa mać, błagam, działa. Niech działa, żeby po prostu nieważne jaki content Activision będzie próbować e, dać w tym, w Warzone, to nikt nie będą mieli wymówki, żeby na przykład e, nie robić dobrego anti-cheata, żeby nie robić dobrej optymalizacji i nie dawać lepszych serwerów, tak? Chociażby tyle. Więc moi drodzy, takie jest moje spojrzenie na ten temat. Jutro zapraszam na główny kanał Alsquad Games, żeby zobaczyć, że tak powiem, e, livestreamka z Berki. I tutaj oczywiście zapraszam do lajkowania, komentowania i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia.